Idziemy, Beatko, na ten dom. Zrób się niewidoczna. Co tam się dzieje? Kto jest w tym domu? Co jest na zewnątrz tego domu?
Ale te domy są tak jakby jeden przy drugim. Bardzo złe energie, ale wiecie co? Tam jest taka straszne takie złożyczenia są i to ojejku, jak to idą. I to od starszej właśnie kobiety. Ta babcia była chora. Bo jakie tam idą fluidy. Bardzo złe.
Ale od tej babci idą do kogo? Do Natalii?
Nie, tam się rozprzestrzeniło w całym tym domu to aż tak zatykało.
W tym.
Czy tylko zła energia poprzez te złorzeczenia, zazdrość? Czy to, nie wiem, jest jakiś egregor, czy są jakieś istoty tam?
Dużo podpięć.
Pod ten dom? Beatko, nie wiem tego, sprawdź, to przyjdzie ci. Czy w tym domu, nawet dużo wcześniej, nie znam historii tego domu, czy tam się wydarzyło coś takiego, co było skrywane, czy ktoś został zabity, czy ktoś, po prostu coś się takiego złego wydarzyło?
Zabity nie, ale ktoś bardzo chorował i to bardzo ciężko chorował. I tak jakby został porzucony sam sobie na zasadzie nie mamy dla ciebie czasu. To jest zrobione, najedz się szybko, bez żadnej opiekuńczości. I oni się w ogóle nie umieją opiekować drugą osobą. Kuźwa, tam jest normalnie narcystwo takie. Każdy tylko sam sobie,
Czy ta istota tam przebywa w tym domu?
dla siebie. Nie, ta istota zmarła w tym domu.
Ja wiem, wiem, ale ona tam nie jest w tym domu już. Odeszła.
Wiesz co, męczarnie tam zostały te istoty w tym domu.
Otwórz proszę Cię portal i do tej przestrzeni tam do Ciebie poproszę istoty światła i miłości takie, które przyjdą i wyciągną całą tą złą energię, która tam jest. Zabierzcie to proszę do pieca z fioletowym płomieniem. Niech to się transformuje w światło i w miłość. Pamięć ścian, te złorzeczenia.
Poczekaj, Gosia, <clears throat> poczekaj, bo jest jeszcze jedna taka rzecz.
Dobrze.
W czasie pierwszej wojny bodajże światowej widzę coś takiego, tak jakby ludzie nagle chorowali.
Tyfus.
Jakaś taka choroba, która po prostu zabierała tych ludzi.
Tyfus, cholera.
Nie, to nie, nie, nie. Ale jakaś inna choroba, która bardzo atakuje. Nie. Idzie tutaj bardzo dużo ludzi, tak jakby taka w ogóle jest bardzo duży głód. Ludzie nie mają co jeść. Tutaj jest straszny jęk ludzi dookoła i straszna bieda. Ale to straszna bieda.
Mówimy teraz o tym domu, tam w środku, tak?
Nie tylko w tym domu. Dookoła tych okolic tutaj, dookoła całych tych ziem. Ludzie po prostu padają jak muchy, jeden od drugiego. Nie ma to związane z żadną chorobą nóg, żadnej choroby, żadna hajnomedina, nic nie ma wspólnego. To jest jakaś taka choroba, która atakuje jednego i drugiego, jednego i drugiego.
Ja pamiętam, że w tamtych czasach panował tyfus.
Słuchajcie, nie bodajże czerwonka.
Od wody.
W każdym bądź razie na pewno na bank jest to jakaś choroba, która zabiera bardzo dużą ilość ludzi. Bardzo dużą ilość ludzi. Kopy są. Bieda, niesamowita bieda i ubóstwo.
Dobra, zostawmy to, bo tu trzeba to oczyścić. Potrzebuję jeszcze minutkę na to, żeby wejść, bo to jest też powiązane wszystko z tymi rzeczami, które się po prostu działo. Ci ludzie tacy są też przez to, co się tam właśnie działo. Oni są w ogóle nieotwarci, są zamknięci i tylko dla siebie, dla siebie, dla siebie, dla siebie. Moment, który w tym właśnie jest, to właśnie ta starsza kobieta.
Dobrze.
Bez jakiejkolwiek pomocy takiej. Dobra, odprowadzimy.
Ona tam została, Marzenko. I teraz Beatka ją odprowadza na drugą stronę, dlatego ten chłód czułaś w domu.
Nie, ten chłód pani Marzena czuła z całych tych okolic.
No to jeszcze lepiej.
Przecież ci mówię, że tam ta choroba pozabierała mnóstwo ludzi.
Dobrze. Dobrze. To odprowadź tą duszyczkę, która była.
Dobra, otwieram, robię ścieżkę i otwieram tęczową bramę i zapraszam wszystkie te dusze, które chcą odejść.
Wszystkie te dusze, kiedy te, które tam pomarły, wszystkie, które tam zostały, wszystkie, które nie wiedzą, że umarły, wszystkie, które są w zapętleniu, w zapomnieniu, w zawieszeniu między światami. Jesteśmy tu po to, żeby wam pomóc. Te, które jesteście gotowe, żeby przejść do światła i miłości, do domu dusz. Chodźcie do Beatki, jest otwarty portal.
Właśnie, jak właśnie powiedziałaś, to zapomnieni. No i tak właśnie to jest. I patrzcie, jeszcze te czapki normalnie i wojskowi tak samo. I nie tylko to jest ludność, bo tak samo i żołnierze.
Chodźcie, kochani, dusze żyją wiecznie. My żyjemy. Wszyscy, którzy tam zginęli, umarli, zostali. Przyzywam was, idziemy do światła i miłości.
Kobiety mają na głowach takie długie chusty, takie naprawdę długie chusty. One się tym oplatały tak samo, żeby im było ciepło.
Tak chodziły ubrane w długie spódnice, fartuch taki przypięty z przodu, tak, i zarzucone taką chustą.
Tak, ale takie długie. Dobrze, tutaj pani właśnie idzie tak w tym.
Jeszcze moment, jeszcze moment, bo ile ich jest.
Archaniele Gabrielu, proszę, przyjdź tam do przestrzeni, gdzie jest Beatka. Zobacz, idą tysiące dusz zapomnianych. Zabierz je, proszę, wszystkie.
Wiecie co, to jest chyba ta czerwonka, czy tam coś tego, ale to jest coś w tym, to by trzeba było jeszcze sprawdzić, ale tutaj normalnie, tak jak mi przychodzi, to jest właśnie to. Bardzo zakaźna jakaś choroba. Jaka bieda. Okej, dobrze. Kto jeszcze? Czy ktoś jeszcze?
Cholera? Taka choroba też była, cholera, która wybijała ludzi.
Dobrze, ostatni pan idzie. Dziękuję wam wszystkim.
I my tobie, Beatko.
Jesteście teraz już wolni.
Dziękuję Archaniołowi Gabrielowi, dziękuję ci.
Zamykam. Dobrze, i wracam teraz. Pani nie ma.
Dobrze. Wróć, Beatko, pod ten dom. Jego trzeba wypełnić światłem i miłością. Calutki. Pod fundamentami, wszędzie.
Cała posesja calusieńką. Wiecie co? I tu trzeba założyć bańkę ochronną tak samo.
To poczekaj. Ty zakładaj, ja powiem i będzie czyszczona od razu pamięć ścian. Na mocy mojej wolnej woli, nadanej mi przez Twórcę, proszę istoty światła i miłości o wykonanie tam, na domu, gdzie mieszka Natalka z dziećmi, protokołu, który chroni jej dom w każdy możliwy sposób. I to się dokonało. I to się dokonało. I to się dokonało teraz.
Dobra, wrzucam kulę.
Niech się rozbiją o ściany, wypełnią cały dom.
Już się rozbijają, już elegancko ładnie idzie.
Super.
I już się pokazuje piękny aniołek.
Dobrze. I wypełniamy ten dom światłem i miłością, dobrocią, ciepłem, życzliwością.
Okej, świeczka by się sprzedała tam zapalić. Słuchaj, w tym domu.
W intencji odprowadzenia tych wszystkich dusz.
Zimno. Uff.
Dobrze, i teraz jak zostawiamy ten dom, jak wygląda?
Okropnie.
Już jest inaczej w nim, Baciu? Jak się zmieni dla Natalki? Dobrze.
Czekaj, jeszcze tylko tutaj jeszcze wezmę.
Dobra.
Ogrom miłości. Ogrom miłości tam trzeba wrzucić. Ogrom miłości, bo tam nie ma miłości. Nie ma w ogóle miłości.
Poproszę istoty światła i miłości takie, które przyjdą tam do domu, do Natalki i do Pawła, gdzie ona mieszka. I proszę was, kochane istoty, wlejcie w ten dom i między nimi tak dużo miłości, żeby ta miłość rozpuściła wszystko to, co różni, boli i dzieli. Żeby ta miłość ich zbliżyła do siebie. I to się dokonało. To się dokonało. To się dokonało. Teraz już się Beatka uśmiecha, to już jest dobrze. Zaraz nam opowie. No. No.
Chochliki im będą pomagały.
<laughs> Dziękuję wam. To poproszę wszystkie skrzaty domowe, które tam są. Pomóżcie im. Obudźcie na nowo ten płomień, ten żar miłości, ten żar pragnienia jedno drugiego.